Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami czerwca. Od razu przepraszam za to, że pojawiają się tak późno, no ale jakoś nigdy nie mam do tego warunków i jak już chyba zauważyliście, jestem już w Polsce, a nie w Anglii, gdzie mam swój pokój i mogę kiedy chcę nagrywać, więc z tym nagrywaniem w Polsce to jest różnie, ponieważ nie zawsze albo mam czas, albo, no jak mówiłam, warunki. No ale dobra, bez przedłużania dalej, przechodzimy do filmiku. Okej, więc jak zawsze zacznę od kosmetyków. Pierwszym kosmetykiem jest to róż. Róż z Soap and Glory i ja ten róż kupiłam jakiś czas temu, ale nie za bardzo go używałam, aczkolwiek właśnie w te wakacje, kiedy jest lato, zaczęłam go używać coraz częściej i jestem z niego bardzo zadowolona. Jest to róż o... nie mogę tego otworzyć. Jest to róż takiego koloru. Ten róż zawiera różne odcienie różu, aczkolwiek ma także biały, żeby to chyba wszystko tak bardziej stonować i żeby ten róż nie był, nie wiem, żeby nie wyglądał tak sztucznie. Jestem z tego różu bardzo zadowolona, bo wygląda w miarę naturalnie, więc jakoś nie odznacza się nam, kiedy nałożymy go na twarz. I tak, nawet kiedy nie mam za dużo makijażu na twarzy, to lubię go właśnie nakładać i bardzo ładnie wygląda. Następnym ulubieńcem kosmetycznym i ostatnim są to perfumy. Te perfumy wyglądają tak, mają piękną butelkę. Są to perfumy Katy Perry o nazwie Perry, tak mi się zdaje. Nie jestem pewna, ale zostawię Wam to na pewno na dole w opisie, więc możecie zobaczyć. Te perfumy także już mam dłuższy czas, aczkolwiek tak samo jak i z różem, to te perfumy także zaczęłam używać bardziej właśnie w te wakacje, kiedy jest lato. I muszę przyznać, że prawie codziennie je używam. Jeżeli chodzi o zapach, to nie jestem pewna, jak to opisać. Ja ogólnie nie umiem opisywać zapachów, więc tutaj nie będę mogła Wam tego wytłumaczyć, ale zawsze możecie wejść na opis tych perfum gdzieś na stronie jakiejś i tam bardziej chyba zrozumiecie, jak te perfumy pachną. Więc te perfumy nie tylko pięknie pachną, ale także zostają na ciele przez bardzo długi czas, bo jeżeli na przykład nałożymy je rano, to one w nocy będą nadal na naszym ciele i nadal będzie je czuć po prostu, więc to jest na pewno plus. Przechodząc do ubrań, ja często w ulubieńcach nie pokazuję żadnych ubrań, ale właśnie wakacyjnym takim moim ulubieńcem, mogę tak już to nazwać, jest sukienka. Sukienka z H&M wygląda tak, jest cała czarna, więc może nie do końca taka letnia, ale często ją właśnie nosiłam. I tak, co tu mogę o niej powiedzieć? Jest bardzo, bardzo wygodna, bardzo dobrze dopasuje się do ciała i właśnie to lubię w sukienkach z H&M, że bardzo dobrze się dopasowują do ciała. Napis, który jest na sukience, mi się bardzo podoba.
Więc napis to także plus. Dalej przechodzimy do filmów. Jak wiecie, są wakacje, chyba każdy już sobie zdał z tego sprawę. I wakacje to właśnie taki czas, kiedy oglądam dużo filmów. I dzisiaj mam dla Was do polecenia trzy filmy. Pierwszy film to film o nazwie Jurassic Park. Więc jest to film o dinozaurach. Ja ogólnie uwielbiam filmy o dinozaurach. Jeżeli wy takich filmów nie lubicie, no to raczej nie polubicie tego filmu. Ale ja jestem wielką fanką właśnie takich filmów o dinozaurach. Nie do końca filmów takich o historii albo wiecie, takich bardziej no, mówiących o tym, jak wyglądał świat parę tysięcy lat temu. Ale ten film mi się bardzo spodobał. Ten film ogólnie niedawno był w kinach, albo i jeszcze jest, nie jestem pewna. Ale tak, trudno mi jest opowiedzieć, o czym jest ten film, ale jest tam dwóch chłopaków, dwóch braci, którzy tak jakby pojechali na wycieczkę do takiego parku, gdzie można zobaczyć dinozaury. Więc w tym filmie taki park to jest tak jak u nas zoo, że możemy po prostu zobaczyć dinozaury. Oczywiście one są w klatkach i nie ma niby takiej możliwości, że mogą wyjść z tej klatki, no ale właśnie w tym filmie jeden bardzo, bardzo wielki i straszny dinozaur się wydostanie i no wtedy już wszystko dzieje się tak szybko i jest naprawdę dużo akcji. Ja taki film uwielbiam, więc bardzo go Wam polecam. Następny film to Love, Rosie i ten film, ogólnie o tym filmie słyszałam już od dawna. Słyszałam o tym, że jest bardzo, bardzo dobry i mogłam się właśnie o tym przekonać w te wakacje w czerwcu. Więc tak, film, o czym on opowiada? Opowiada on o pewnej dziewczynie, która zachodzi w ciążę tak jakby przez przypadek i potem dzieje się wiele, wiele różnych przygód. Film ogólnie można powiedzieć, że jest trochę romantyczny, ale na pewno jest tam wiele śmiesznych scen, które spowodowały, że ten film jest moim ulubieńcem. Więc jeżeli lubicie filmy tego typu, no to na pewno go Wam polecam. I ostatnim filmem jest to film Bez Mojej Zgody. Ten film opowiada o pewnej dziewczynie, nastolatce, która ma białaczkę. Ta choroba nie odbija się tylko na życiu tej dziewczyny, ale także na każdym członku rodziny. Dziewczyna, która choruje na tą chorobę, wie, że umrze i mimo tego, że jej rodzina walczy o to, aby ona nie umarła, a najbardziej jej matka, bo jej matka jest naprawdę zdeterminowana, żeby córka żyła jak najdłużej, To mimo tego ona wie, że i tak umrze i tak jakby się z tym już pogodziła. Więcej nie będę Wam tu zdradzać, ale film naprawdę jest moim zdaniem warty obejrzenia. Na pewno jeżeli straciliście kogoś ważnego w swoim życiu, to na pewno się do tego odniesiecie. Ostatnia tutaj kategoria to muzyka. Pierwszą piosenką jest to piosenka Poison, śpiewana przez Ritę Orę i ja tą piosenkę Wam polecałam w poprzednim filmiku, ale muszę także o niej powiedzieć tutaj, w ulubieńcach, bo naprawdę w tym miesiącu słuchałam jej non-stop, można tak powiedzieć, że non-stop. Mam obsesję na punkcie tej piosenki, tak samo jak i na punkcie teledysku, który moim zdaniem jest genialny i jeżeli nie widzieliście teledysku do tej piosenki, no to musicie go zobaczyć, bo ja naprawdę zakochałam się w teledysku, w piosence i po prostu we wszystkim, więc polecam Wam tą piosenkę bardzo.
I pick my poison and it's you. Nothing can kill me like you do. You're going straight to my head. And I'm headed straight for the edge.
Następna piosenka to Hey Mama. Ta piosenka wydaje mi się, że będzie tą piosenką, która będzie mi przypominać wakacje, właśnie te wakacje 2015. Jest to piosenka, która kiedy zawsze leci, to od razu wrzucam wszystko i zaczynam ją śpiewać, więc piosenka bardzo, bardzo fajna. Wydaje mi się, że większość z Was ją zna, ale jeżeli nie, to teraz jej posłuchajcie.
Yeah. Yes, I be your woman. Yes, I be your baby. Yes, I be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I be your girl, forever your lady. You ain't never gotta work. I'm down for you, baby. Best believe that when you need.
Ostatnia piosenka to piosenka Cheerleader i ta piosenka także wydaje mi się, że będzie mi się kojarzyć właśnie z wakacjami. Ma coś w sobie, że właśnie przypomina mi to właśnie lato, wakacje, plaże, wszystko właśnie co związane z wakacjami. I ta piosenka też mi się bardzo, bardzo podoba, więc teraz jej posłuchajcie.
When I need motivation, my one solution is my queen, 'cause she stays strong. Yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting.
Ok, więc to by było wszystko na tych ulubieńców. Jeżeli Wam się spodobali, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Łapki w górę mi bardzo, bardzo pomagają, dają mi motywację, żeby nadal nagrywać, więc dajcie łapkę w górę na pewno i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wszystkie linki do Facebooka, Aska, Snapchata będą na dole i także wszyscy ulubieńcy, którzy tutaj, o których wspomniałam w tym filmiku, będą także na dole, więc to już by było wszystko i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!